Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Pewnie wielu z Was chciało powrotu serii Castle, ale dostaliśmy ostatnio Kuźnię z Ideas, a teraz dostajemy średniowieczny zamek z serii Creator trzy w jednym. Cenowo super, bo za tysiąc czterysta dwadzieścia sześć elementów musimy katalogowo zapłacić czterysta pięćdziesiąt złotych, więc naprawdę przełożenie ilości klocków do ceny jest sztosem. Top, jakby to powiedział Matiborek. No a jak wygląda pudło? Pudło jest naprawdę całkiem wypchane klockami. Ja jeszcze zakładam, że tam w środku mamy dość obfite instrukcje. Mamy trzy konstrukcje do złożenia. Oczywiście niezależnie od siebie nie możemy złożyć trzech naraz, tylko mamy do wyboru. Oczywiście główną też jest zamek, mamy też wieżę, mamy też jakiś taki, powiedziałbym, fragment podzamcza może. A jak prezentuje się zamek? I tu jest dość kontrowersyjnie, bo jedni mówią, że fajnie, że jest w takiej formie, inni mówią, że woleliby klasycznego castla, ale jak ostatni raz klasyczny castle wróciło, no to ludzie też narzekali, że a, bo te niebieskie zdobienia i tak dalej. Więc ja podchodzę do tego, powiedziałbym tak, z dystansem. Jak złożę, to się przekonam, bo nie jest źle. Nie jest też idealnie. To na pewno nie jest poziom kuźni, która naprawdę mną może nie wstrząsnęła, ale osobiście bardzo mi się podobała. A jak będzie wyglądał zamek, przekonacie się za chwilę. Ach, ten zamek, ach, ten machający szkielet, aż nie wiem, co więcej powiedzieć, bo jest to zestaw, na który wiele osób czekało i myślę, że tak jak ze statkiem z Kreatora, wiele osób po premierze narzeka, że mogło być lepiej, mogło być inaczej. Ja nadal patrzę na to jako zestaw z Kreatora, czyli coś, co jest w pewien sposób uproszczone, coś, co ma oferować nam dwie inne konstrukcje do złożenia z tego zestawu, które też mają być dość przyzwoite i wydaje mi się, że w szczególności ta wieża na dole wygląda bardzo w porządku. Poza tym mogę się tylko przyczepić do tego, że jest za mało minifigurek, ale to niestety w tych zestawach z Kreatora jest standardem. No dobra, jak to wygląda z tyłu? Jeszcze ładnie przypozujemy. Tutaj możemy sobie w lepszy sposób zobaczyć wieżę i ona naprawdę jest w porządku. Gdyby jeszcze ją trochę zmodyfikować, może trochę poszerzyć, byłoby naprawdę super. Niekoniecznie przekonuje mnie ta konstrukcja u góry, gdzie mamy tam jakąś zbrojownię, mamy turniej strzelniczy, no i młyn. A główna konstrukcja wygląda tak i możecie sobie zobaczyć ją od drugiej strony. Możemy też sobie pozaglądać do środka. Mamy tu jakąś salę tronową, mamy kręcący się młyn, mamy nawet kurę, no i też kowal coś tam sobie działa, więc ja tylko zmienię kadr i pokażę wam zawartość tego pudła. Oczywiście w środku jest kilka worków, ale zwróćcie uwagę na instrukcję, no bo dostajemy tutaj instrukcję tej głównej konstrukcji, a w drugiej instrukcji no pewnie dwie alternatywne budowle są naprawdę opasłe i duża część wagi tego pudełka to właśnie te dwa opasłe, tłuste wręcz tomiszcza. Co do worków, oczywiście nie ma tutaj naklejek, no bo to kreator. Co do worków, hmm, nie ma chyba tutaj nic takiego szczególnego, na co warto zwrócić uwagę. Tutaj worek numer jeden jest separator. Mamy jakiegoś plejta luzem.
I co do ciekawszych elementów, ciężko mi się jest z tym odnaleźć. Ja po prostu nie będę przeciągał, idę to zbudować i będziemy zaraz sprawdzać, czy zamek jest spoko, czy raczej nie spoko. Przydałby się jeszcze jakiś trębacz, który mógłby w tym momencie wygrać hejnał, który powstał gdzieś tam za murami tego zamku, no ale niestety nie starczyło budżetu na trębacza, bo kupiłem zamek, a jak zamek się prezentuje, no o wiele lepiej, aniżeli prezentował się na pudełku. No ale często tak jest, że jak coś złożymy, no to jest fajnie. I tutaj też jest fajnie, chociaż może zmieniłbym te mury, te żółte na białe, ale to jest też bardzo fajne nawiązanie do starych, naprawdę starych zestawów serii Castle, więc nie ma co narzekać. Jeśli chodzi o zamek, on jest modułowy, możemy sobie te dwa boczne segmenty odczepić, możemy też zamek złączyć i zaraz wam pokażę, jak on wygląda po złożeniu, obrócimy go sobie, a potem będziemy zaglądać do środka. To najpierw go obrócimy, żebyście mogli zobaczyć, jak to wszystko w ogóle wygląda w całości. No i tak, od tej strony mamy młyn, mamy oczywiście mury, można sobie po nich chodzić. Tutaj za młynem są kurki, więc idealnie koko koko euro spoko. W tym miejscu zamek się spina, możemy sobie tak cyk go rozpiąć. No i z tej strony jest taki chyba najbardziej pusty fragment tego zamku, ale tak w całości naprawdę wygląda to przyzwoicie, więc zobaczmy może, jak to wszystko prezentuje się z przodu. Mamy tutaj w ogóle na murach jakiegoś chyba orła, no jest dość duży, więc zakładam, że może to być orzeł. Mamy tutaj dwa proporce, które zwisają sobie z murów. Mamy tutaj też taką niewielką tarczę, no i mamy most zwodzony, który możemy w ten sposób sobie dźwignąć. Tylko teraz, o, trochę płomień mi tutaj przeszkadza. Cyk, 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 cyk. Brama zamknięta, wróg nie wejdzie i teraz tego tak nie odblokujemy. Tam jest w środku taka korbka, też wam pokażę. Oczywiście, jeśli chodzi o tą dolną część, mamy tu takie skały, na których zamek został postawiony, ale myślę, że chyba najwygodniej będzie, kiedy ja odepnę te boczne moduły i pooglądamy sobie od środka ten największy. Trochę tu pusto i gdybyśmy mieli w zestawie więcej figurek, można by było obstawić nimi te mury. No i tak, mamy tutaj dwa zawiasy, do których oczywiście wpinamy sobie te boczne moduły. Co do wnętrza, tutaj jeśli chcemy opuścić most zwodzony, dźwigamy sobie korbkę. O, trochę się źle w tym momencie mi tutaj zwinął łańcuch, więc ja sobie to ręcznie już poprawię. I cyk. No, dawaj, dawaj. Coś popsułem, ale już działa. I wszystko się odkręciło. Mamy tutaj też latrynę i <laughs> nawet chyba tak trochę dla żartu został wstawiony papier toaletowy. Kto w średniowieczu używał papieru toaletowego? Liść, a przy złych wiatrach ręka. Mamy też oczywiście okienka, gdzie możemy przez nie miotać strzałami do ewentualnych najeźdźców. No i to właściwie tyle. Tutaj pojawiło się jakieś drzewko. Możemy też znaleźć dwa niewielkie muchomorki. E, tutaj też z murów wychodzą jakieś takie pojedyncze pnącza i szczerze mówiąc wygląda to przyzwoicie. Nawet ten dach, który jest zrobiony prostą metodą, bo mamy tutaj tile lekko nierównomiernie rozstawione, daje to radę i wizualnie naprawdę może się podobać.
Drugi segment to wieża obserwacyjna. No i jeśli chodzi o zewnętrzną część murów, po pierwsze mamy taką funkcję zabawową, gdzie odpinamy sobie fragment muru od celi, bo tam znajduje się szkielet. Możemy oczywiście go wyzwolić, ale chyba jest na to nieco za późno. No i tutaj jest więzienie, więc możemy sobie zajrzeć i nawet znalazł się taki mikrotarg, bo tutaj możemy oczywiście zobaczyć, jak, jaki jest wybór. No nie jest zbyt duży, wiśnie, jabłka i bagietka i to właściwie tyle, ale nawet znalazła się markiza, która nad tym straganem jest rozpostarta, a tutaj troszeczkę brakuje jednej rzeczy. No kto zgadnie? Raz, dwa, trzy. Drabina lub schody, żeby na wieżę obserwacyjną wejść. W tym momencie trzeba by się chyba wspiąć po tym filarze, żeby tam się znaleźć, ale naprawdę mimo wszystko, że jest to dość proste, to estetyka jest bardzo przyjazna dla oka. Ostatni segment to młyny. No i oczywiście koło tutaj napędza, a co napędza zaraz się dowiecie. I co znalazło się w środku? Po pierwsze jest jakaś skrzynia ze skarbami, możemy sobie do niej nawet zajrzeć. I w środku znalazły się dwie sztabki złota i dwa jakieś kamienie szlachetne. Nawet tutaj jest taka mała imitacja fali, raptem trzy serki, które mają imitować ruch wody. A w środku znalazła się zbrojownia. Mamy, o właśnie, hełm, który odpadł. E, mamy tutaj napierśnik, mamy też hełm i cały czas ten pióropusz odpada. Nie wiem dlaczego, o co tutaj chodzi. Dobra, teraz jest nieźle. Nawet pojawiła się mysz, która przyszła do serka, a tutaj mamy kowadło, no i mamy też właśnie wspomniane kowadło, które pracuje, bo w momencie, kiedy kręcimy sobie kołem, to ten młotek uderza w miecz, no i można kuć. Tutaj jest jeszcze piec, a na górze znalazła się prawdopodobnie sala tronowa. Mamy tutaj rzeczywiście tron lub jakiś bardzo wygodny fotel, a tam z tyłu trzaska ogień w kominku. I tak to się prezentuje, ale zwróćcie uwagę, że nawet tutaj na dachu mamy tego kogucika, który jest takim jakby wiatrowskazem. No i obudowane jest to w ten sposób i jeszcze tutaj obok kurek jest tarcza do tego, żeby trenować po prostu strzelanie z łuku, a co do kurek naprawdę wyglądają spoko. Jest jeden kogut, który pewnie jest takim przodownikiem tego stada, no i dwie takie pok, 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 małe białe kurki, które naprawdę wyglądają uroczo. Oprócz zamku w zestawie znalazły się też dwie luźne konstrukcje. Jedna z nich to naprawdę niewielka studnia i mam wrażenie, że konstrukcja studni prześladuje mnie od dobrych paru miesięcy. A drugą konstrukcją jest smok. On wygląda jak taki typowy smok z serii Creator trzy w jednym. No i mamy tutaj smoczora, który ma zielone skrzydła, ma lekko wyginany ogon, tylne kończyny, no bo przednie niestety brak, ale mamy skrzydła, które pewnie mogłyby się składać i tutaj tymi pazurami mógłby podrapać. Smok nawet zieje ogniem i szczerze mówiąc wygląda całkiem przyzwoicie jak na taką klockową konstrukcję, bo jak pewnie wiecie, zestawy właśnie z serii Creator trzy w jednym są pozbawione odlewów zwierzaków i tutaj wszystkie takie elementy są budowane z klocków.
W zestawie nie mogło również zabraknąć minifigurek. Niestety są tylko trzy. Szkoda, przynajmniej taka piątka, szóstka rycerzy byłaby zdecydowanie lepsza, no ale nie ma co narzekać, bo są to rycerze Black Falcon, ale oprócz nich mamy też gościa, który mieszka sobie w tym zamku. Troszeczkę wizualnie, myślę, nawiązuje do piratów, bo ma taką typowo piracką koszulkę, lekko potarganą. Nie znajdziemy tutaj alternatywnych wyrazów twarzy, ale gość jest lekko ubłocony, ma takie dość mocno rozwiane włosy i z tyłu jest jeszcze taka saszetka na pasku. A jeśli chodzi o rycerzy, mamy panią rycerkę i pana rycerza. Pani rycerka wygląda w ten sposób, bardzo ładnie wyglądają te nadruki na torsiku, na nóżkach, dodatkowo jest też charakterystyczna tarcza, no a tak jej głowa prezentuje się po zdjęciu hełmu. Co do pana rycerza, jest to łucznik już taki ewidentnie dość wiekowy, bo tutaj widać, że ta broda jest siwa, nie to co moja. I prezentuje się tak, czyli dokładnie tak jak pani rycerz, tylko że jest po prostu wyposażony w inną główkę i inną broń. Jedni powiedzą, że ten zamek to ubogi krewny innych zamków. Jeszcze inni powiedzą, że liczyli na zamek, który jakością będzie przynajmniej przypominał kuźnię. A ja stwierdzam, że jest naprawdę w porządku. Może to nie jest zamek moich marzeń, ale daje radę. Jeśli daje radę, no to cóż, nie ma co wybrzydzać na ten moment. Poza tym stwierdzam, że gdybym miał porównać jakościowo ten zamek do statku z kreatora, który dostaliśmy po Barakudzie i tam rzeczywiście ta dysproporcja jakościowa była zdecydowanie większa, to tutaj jest o wiele lepiej. Zamek jest przyzwoity, w mojej opinii nawet wypada o wiele lepiej aniżeli zamek z ostatniej fali serii Castle. No i cóż, nie ma co wybrzydzać. Gdyby było więcej minifigurek, zdecydowanie bardziej by mi się podobał, ale myślę, że i tak ta dwójka rycerzy, którą tutaj znajdziemy, jest w stanie w jakiś sposób tak wypełnić lukę w moim sercu przez to, że serii zamkowej w tym momencie w LEGO nie ma. Mam nadzieję, że jeśli ten zamek też się dobrze sprzeda, to być może Castle wróci i to ze zdwojoną siłą i że to będzie właśnie seria tej jakości co kuźnia. Na ten moment mamy zamek i jeśli chcecie go mieć w swojej kolekcji, to warto po niego sięgnąć. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!